O, a teraz będę mówić o Radykalna Zmiana. To jest taki kurs Mistrz Życia, Life Master kurs, tak to zostało nazwane. W pierwotnej swojej wersji to się nazywało Max Flow i było projektem prowadzonym przeze mnie, mojego coacha Andrzeja Hanisza oraz wykładowcę profesora Janusza Śnichura na Uniwersytecie Zielonogórskim. On jest od zarządzania marketingu i tego typu spraw. I stworzyliśmy takie coś, taki kurs z terminarzem do własnego, do samodzielnego wydruku. W sumie można by z tego zrobić aplikację. Ja się jeszcze w to nie wkręcałem, ale można by zrobić aplikację z tego. Może zrobię z tego aplikację, może ktoś zrobić chce z tego aplikację. Chodzi o to, żeby polepszyć swoje życie w czterech dziedzinach. My akurat to podzieliliśmy na cztery, to jest materia, strefa materialna, strefa fizyczna, strefa intelektualna i strefa duchowa. I są po prostu podane takie metody, narzędzia, esencje działania w tych czterech dziedzinach życia, żeby po prostu powstała taka pełnia życia, krok po kroku. Tam nie ma żadnych. To jest tak naprawdę radykalna zmiana, odbywa się w połączeniu zmian w czterech segmentach. Natomiast to się dzieje wszystko małymi krokami, tylko że to jest z każdej strony, jest działanie wielopunktowe i przez to powstaje duża zmiana, którą by można nazwać radykalną, ale ona się dzieje samoistnie. Robi się małe kroki i te małe kroki, ponieważ się sumują czy się mnożą między sobą, dają większą zmianę, której się nikt nie spodziewa. Skupienie jest na małych kroczkach. Zawsze na małych kroczkach lepiej się skupiać, jest łatwiej. Tak jak z nauką chodzenia. I książka ma chyba 77 stron, jest mega praktyczna. Do tego jest terminarz do wydruku samodzielnego, bo ten terminarz jest taką formą autocoacha. Nie potrzebujesz coacha, tylko ten terminarz daje ci możliwość zobaczenia twoich postępów. Nie oszukasz się. Zostało to dane do testu. Ja to oczywiście używałem, to na bazie takich rzeczy, jakie ja używałem też zostało napisane. Całość kiedyś ileś osób dostało do testu, w ogóle Boże, jak oni się wzbraniali, nie, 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 <laughs> nie, to jest zbyt praktyczne i tak dalej. To jest, no można sobie wyregulować, jak bardzo duża ma być ta zmiana, czy te małe kroki. To zawsze można decydować, nie należy się wysilać. To wszystko ma być zawsze w rozluźnieniu. Oświecenie następuje w rozluźnieniu, w każdym temacie życia. We wszystkim.
I do tego są też nagrania, jest tam, nie wiem, 20 filmików czy więcej, w których po prostu rozwijam. Tylko w nagraniach mam krótsze włosy, nagrywane były kiedyś 4 lata temu czy 3 lata temu. Wyglądam inaczej. <laughs> I jest tam w sumie tych 2,5 godziny filmików, jest podręcznik, terminarz do samodzielnego wydruku i to jest po prostu coś takiego, z czym jeśli naprawdę chcesz dokonać zmiany w swoim życiu, to na pewno jest to możliwe. Pamiętaj, że każda zmiana wymaga praktyki. Niestety. Czasem coś trzeba zrobić, czasem mało, czasem więcej.